Paweł Pawlak w dniu walki. Doceniam to bardzo, bo to jest specjalny dzień, zwłaszcza tutaj w UFC. Chciałbym, żebyś na początek powiedział, jak się czujesz, to wszystko, co do tej pory widziałeś, otoczkę, ludzi, to wszystko, co widziałeś kiedyś na szklanym ekranie, a teraz jesteś tego świadkiem i uczestnikiem.
Witam. No trzeba przyznać, że fajne emocje są przy tej gali. Pierwszy raz w sumie coś takiego przeżywam, że mam jakieś zdjęcia, jakieś nagrywanie filmów, ciągle coś tu się dzieje. No naprawdę fajne emocje. Dużo zobaczyłem też tutaj gwiazd ze światowego MMA. Nawet mam zdjęcie z GSP, <laughs> więc jest nieźle, naprawdę fajnie.
Ja też. I wywiad.
Fajne emocje, naprawdę. Pozytywnie.
Mhm. Nawiązałeś jakieś w ogóle cenne już jakieś dla ciebie kontakty z kimś, wymieniłeś się doświadczeniem, numerami, wiesz, może kiedyś będziecie się tam razem trenowali, cokolwiek.
No nie, w ogóle o tym nie myślałem tak naprawdę, więc nie było takiego czegoś.
Inny świat trochę jest. No tak. Ale wydajesz się niezwykle spokojny, naprawdę. Od dnia, w którym ciebie zobaczyłem tutaj, w hotelu, to w zasadzie wydajesz się w ogóle tym nie przejmować. Tym bardziej potwierdzasz to, że dzisiaj zszedłeś na wywiad, gdzie jest już, nie wiem, 6-7 godzin do walki, znaczy do gali.
Mhm. Nie, w ogóle się nie stresuję, tak naprawdę nawet wczoraj na ważeniu się nie stresowałem. Było wszystko dobrze. Nie wiem, czemu mam taki spokój, może dlatego, że jestem dobrze przygotowany, może co ma być, to będzie, tak do tego podchodzę. No, jeśli wygram, to wygram, jeśli przegram, to przegram, tak to bywa, to już jest tak naprawdę poziom na najwyższej półce, więc przegrana to nie jest jakiś wielki wstyd. Ale wiadomo, dam z siebie wszystko i zostaje całe serce w tym oktagonie i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Peter Sobotta na ważeniu, widziałeś się z nim, to w ogóle jest pierwszy raz, kiedy się z nim widziałeś tak osobiście?
No tak, tak.
Co widziałeś w jego oczach?
<laughs> Ma piwne oczy. <laughs>
Ja naprawdę jestem pod wrażeniem, bo doskonale sobie zdajesz sprawę ze wszystkiego, co się dzieje. Naprawdę, to są takie szczegóły, ale wiesz, ludzie w związku nie wiedzą po kilku latach, kto ma jakie oczy.
Tak. <laughs> Nie no, popatrzyłem, no w sumie jesteśmy o podobnych gabarytach. Myślę, że ważymy też podobnie, więc myślę, że fizycznie będziemy tak samo. No tak samo, taki sam będziemy mieć poziom, no i zobaczymy. Teraz wygrają umiejętności. Kto będzie lepszy, to wygra.
Właśnie o tych umiejętnościach myślę, bo Piotr ma bardzo dobry winning streak, ten ciąg zwycięstw przez poddania. No ale wiesz, wasz klub, wasz profil to chyba nie pozostawia wątpliwości, że to nie jest tobie obce ta płaszczyzna.
No coś tam parteru też robię. <laughs> No wiadomo, Peter może mieć lepszy ten parter, no ale MMA to nie tylko jiu-jitsu, to są też uderzenia, to jest też stójka. No i zobaczymy, liczę, że w tym znajdę sukces.
Może trochę powtórzę pytanie, bo już kilku zawodników o to pytałem. Ta rozpiska nie jest jakąś taką najmocniejszą w historii UFC.
Jest to w pewien sposób dla ciebie kuszące, żeby zdobyć, gdzieś przycisnąć tempo pod bonus?
No chciałbym bardzo, <laughs> więc będę się starał, bo nie, po prostu dam z siebie wszystko i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To by nie chciał.
Jeśli by się udało, to byłoby to spełnienie marzeń, a jak nie, no to i tak będę zadowolony z tego, że mogę wystąpić tu na UFC.
Dobrze, bardzo ci dziękuję w takim razie za wywiad, życzę powodzenia. A z Dejną piątkę przebiłeś?
No przybiłem na ważeniu.
A no tak, oczywiście.
Fajna sprawa, naprawdę.
Oczywiście. Bardzo ci dziękuję w takim razie za wywiad, wrzucam go jak najszybciej i od razu dementuję, bo twój trener Marcin przed chwilą do mnie podszedł i powiedział, że jesteście jedyną ekipą, z którą nie robię chyba wywiadów, co dementuję, bo już któryś raz mi Marcin to powiedział, co jest w ogóle nieprawdą, tylko wynika, widzisz, jaki jest hotel, to wszystko, co się dzieje, otoczka jest ogromna w ogóle, także Marcin, wiesz, no, to nie jest tak, jak myślisz.
No dokładnie. <laughs> To nie jest tak.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.